KlopBabcia codziennie. Odliczanie. 1! 1! Znowu dzisiaj z Klopdziadkiem odbijaliśmy w tenisa. Jak Klopdziadek grał, to ja sobie poszłam naokoło kortów. Na taki spacerek. I to takie krótkie migawki z tego spacerku. Uwielbiam odbicia w kałużach. Dla mnie to taki świat tajemniczy. Coś jak Alicja po drugiej stronie lustra. O, zima nas opuszcza. Nie mam nic przeciwko temu, nie znoszę zimy. W zimie jest zimno i to mi się nie podoba. A to taka wersja bałwana. Znalazłam taką wersję bałwana. Muszę przyznać, że bardzo mi odpowiada ten bałwanek. No właśnie, jest zima, musi być zimno, a mnie usłużne algorytmy znowu przesłały na dużego kompa taki montażyk urlopowy. A właściwie dwa. No to ja Wam teraz to pokażę. Pokażę tak, jak algorytmy to zrobiły. Nie będę nic zmieniała. No właśnie, a teraz będą moje morza kochane. Moje morza, woda, w ogóle morza, jeziora, to są rzeczy, które uwielbiam. Uwielbiam morza. Byłam nad paroma i naprawdę straszliwie żałuję, że nie mieszkam nad Bałtykiem. A tak, w ogóle to już lecę na oparach. Ale sobie challenge zrobiłam. Codziennie odcineczek. <clears throat> Chyba jak się skończy ten rok, to będę miała zatwardzenie od robienia odcinków. Zanim pozbieram swój mózg starczy, to minie pewno pół roku. KlopBabcia.